Oknem pada deszcz, zwinięty lolo jest. Zaraz za nim będzie nowy, uśmiecham się. W mojej głowie wciąż przygody, co chcę, to jest. Potencjał nieprzezwyciężony.
Nie patrz na to, co dzieje się za oknem. Zadbaj o to, by tak nie było w głowie. Jeśli dobrze jest, pielęgnuj to najmocniej. I nie pozwól, by coś działo się okropnie. Nie, nie, nie pozwól, by było coś okropnie. Nie, nie, nie. Za oknem pada deszcz, nic nie szkodzi, zwinięty lolo jest. Zaraz za nim będzie nowy, uśmiecham się. W mojej głowie wciąż przygody, co chcę, to jest. Potencjał nieprzezwyciężony. Za oknem pada deszcz, nic nie szkodzi, zwinięty lolo jest. Zaraz za nim będzie nowy, uśmiecham się. W mojej głowie wciąż przygody, co chcę, to jest. Potencjał nieprzezwyciężony. Za oknem pada deszcz, nic nie szkodzi, zwinięty lolo jest. Z doświadczenia wiem, gdy ja jestem szczęśliwy, to też wszyscy wokół mnie. Pięknie wtedy jest, kiedy pozytywny klimat, nikt nigdzie się nie spina, wszyscy w chuj, wesoła mina, tylko tak trzymać. Tak, tak, tak trzymać, wesoła mina, taka tylko trzymać, tak.
Za oknem pada deszcz,
nic nie szkodzi, zwinięty lolo jest. Zaraz za nim będzie nowy, uśmiecham się. W mojej głowie wciąż przygody, co chcę, to jest. Potencjał nieprzezwyciężony. Za oknem pada deszcz, nic nie szkodzi, zwinięty lolo jest. Zaraz za nim będzie nowy, uśmiecham się. W mojej głowie wciąż przygody, co chcę, to jest.
Co chcę, to jest. Potencjał nieprzezwyciężony. Za oknem pada deszcz, nic nie szkodzi, zwinięty lolo jest. Za oknem pada
deszcz. Doświadczenia wiem, gdy ja jestem szczęśliwy, to też wszyscy wokół mnie. Pięknie wtedy jest, kiedy pozytywny klimat, nikt nigdzie się nie spina, wszyscy w chuj, wesoła mina, tylko tak trzymać. Tak, tak, tak trzymać, wesoła mina, taka tylko trzymać, tak. Za oknem pada deszcz, nic nie szkodzi, zwinięty lolo jest. Zaraz za nim będzie nowy, uśmiecham się. W mojej głowie wciąż przygody, co chcę, to jest. Potencjał nieprzezwyciężony. Za oknem pada deszcz, nic nie szkodzi, zwinięty lolo jest. Zaraz za nim będzie nowy, uśmiecham się. W mojej głowie wciąż przygody, co chcę, to jest.
Co chcę, to jest.